Dziennikarka zadała mi pytanie, a gdyby pan był premierem, to po ile byłaby benzyna? Ja powiedziałem 5,19. I mogę to dzisiaj powtórzyć. Znaczy, ja nie biorę odpowiedzialności za ceny benzyny, bo to nie jest decyzja premiera. Było też pytanie o mur. Ja nigdy nie mówiłem, że mur nie powstanie. Mur nie powstanie ani w ciągu roku, ani w ciągu 3 lat. Nie wybieram się do Brukseli. Przychodzę tu do Brukseli z kraju, który głęboko wierzy w sens zjednoczonej Europy. O tym, że rząd Ewy Kopacz strzelał do górników. Jakoś ja nie zauważyłem żadnego rannego górnika. Ewa Kopacz miała już przygotowany projekt. Nie, ja nie żałuję, że nie wprowadziłem 500+, bo ja bardzo dokładnie liczyłem, znaczy mówię o całym moim rządzie, na co Polskę bezpiecznie stać, a na co Polski nie stać. Przyjmuję podniesienie wieku emerytalnego do 67 roku życia dla mężczyzn i kobiet. Tłumaczyliśmy, dlaczego jest to konieczne. Nie będziemy podnosić wieku emerytalnego po wygranych wyborach. Naczelną zasadą polityki finansowej mojego rządu będzie w związku z tym stopniowe obniżanie podatków. Jesteśmy gotowi do decyzji, w tym do korekty, do podwyższenia o 1 punkt procentowy VAT-u. Tak się składa, że ja byłem pierwszy w Polsce, który Norwegom zaproponował pracę nad Baltic Pipe. Mamy ważne kontrakty rosyjskie. To wiadomo, że my tego norweskiego gazu za dużo nie potrzebujemy.